Cześć, przedstaw się.
Cześć, nazywam się Beata Sierpińska, mam dwadzieścia pięć lat. Akurat w konkursie reprezentuję województwo lubelskie.
Co robisz na co dzień?
Na co dzień ukończyłam studia inżynierskie na Politechnice Lubelskiej, natomiast bardziej interesuje mnie marketing, więc rozpoczęłam drugi kierunek właśnie z marketingu i brokeringu informacji.
Powiedz mi, jak wygrasz e, konkurs piękności Miss Polonia, to co się zmieni w twoim życiu?
Właściwie nie wiem, czy dużo się zmieni, bo w modelingu już trochę siedzę. Uwielbiam sesje, pokazy, no jest to taki nieodłączny element mojego życia. Miałam też okazję być na kontrakcie w Mediolanie, poznałam pana Armaniego, więc wydaje mi się, że no na pewno będzie to jakiś przewrót w moim życiu, może przeprowadzka do Warszawy, ale na razie jeszcze nie gdybam, zobaczymy po finale.
No dobrze, jeżeli się nie uda,
A jeżeli się nie uda, to tak jak mówiłam, będę po prostu kształciła się, rozwijała w kierunku marketingu.
zaproś widzów naszego kanału do tego, żeby głosowali właśnie na ciebie.
Serdecznie zapraszam do głosowania na mnie, numer szesnaście.